Witamy w kolejnych wiadomościach samorządowych. Tym razem zabierzemy Państwa do Teatru imienia Cypriana Kamila Norwida w Jeleniej Górze, gdzie ostatnio odbyła się wyjątkowa uroczystość. 5 par z naszego miasta zostało uhonorowanych za długoletnie pożycie małżeńskie.
Kilka razy w roku mamy tak wspaniały moment, że możemy parom, które przeżyły ze sobą co najmniej 50 lat, składać życzenia, jednocześnie przekazywać odznaczenia, odznaczać ich medalami za długoletnie pożycie małżeńskie, które są te medale nadawane przez prezydenta kraju. Jest to ważna chwila dla tych państwa, ale tak samo ważna dla mnie, dla mieszkańców Jeleniej Góry. Pokazuje to, że wspólnie, razem można przeżyć ze sobą i te wspaniałe chwile, i te pewnie czasami smutne, ale też wspominając lata te, które były za nami, patrzą też ci państwo w przyszłość, myśląc o sobie właśnie w taki ciepły sposób, o tym, że razem na pewno te lata, które będą nadchodziły, łatwiej się przeżywa.
Jak to się robi? No, wytrwałość.
No już 50 lat jakby nie było, minęło już.
50 lat tak minęło już.
No i jakoś tak wyszło, że się tyle przeżyło.
Jesteśmy w tym jakoś pokoleniu, że wytrwaliśmy tyle.
No właśnie, ale jest jakiś taki złoty środek na to długi i szczęśliwy, mam nadzieję, związek?
No, trzeba być. Tak, na pewno trzeba być cierpliwym, tolerancyjnym, <laughs> jak to się mówi. No i się szanować się, kochać się.
Ale łatwo nie jest.
No nie jest łatwo, nie?
Nie jest na pewno. Życie <laughs> jest różne, sprawia figle.
W tej chwili to już 51 rok. A jak to się robi? Trzeba się najpierw kochać, a potem lubić. Całe życie lubić ze sobą być, lubić ze sobą rozmawiać, dzielić się swoimi radościami i problemami. Wtedy tak się trwa.
Najważniejsze to dobrać się już w młodości. Tak, to jest podstawowa rzecz. Najwięcej zależy od małżonki jednak, żeby była wyrozumiała, <laughs> wybaczała błędy, bo takie zawsze są, takie zawsze są.
Tak, no właśnie. A facet może być jaki chce. Tak, żona ma wybaczać, skakać, podskakiwać
A mężczyzna ma po prostu pracować, utrzymywać ten dom, starać się, starać się.
na chleb zarabiać.
51 lat. Minęło już. Normalnie. Trzeba <laughs> jedno drugiemu nieraz musi ustąpić. Tak. Pocałować, pokłócić się. Różnie w życiu bywa.
Każda z tych par jest ze sobą co najmniej 50 lat, a jedna z nich ponad 68. Mowa o państwu Stanisławiak, którym w tym czasie ewidentnie nie zabrakło miłości, szacunku i, jak widać, poczucia humoru.
Ile razem jesteśmy?
Tak.
Zapomniałem już. Ponad 60.
A jak to się robi? Jak długo jest się w takim związku szczęśliwym?
Jak to się... Chce pan wiedzieć, jak to się robi?
Bardzo, bardzo chcę wiedzieć.
Tak? Trzeba uważać na żonę, żeby nie chodziła na lewo. <laughs> Tak, tak. Proszę zobaczyć. O, tylko się uśmiecha.
To chyba szczęśliwa.
To ja, panie, 99 lat.
Wszystkim parom życzymy kolejnych lat w miłości oraz zdrowiu.